Cześć, witajcie, wędkarstwo, jedziemy na ryby. Witam Was po raz kolejny z Sączkowa. Dzisiaj przyjechałem, że tak powiem, się odbić. Pewne wnioski są wyciągnięte po pierwszym razie. Będę Was wszystko wprowadzał. Jestem przygotowany na duże ryby. I to jest właśnie ciekawe i to będzie bardzo fajne w odcinku, że zobaczymy, czy te przygotowania w ogóle coś dadzą, bo gdzieś tam w głowie wydaje mi się, że jeżeli nie będziemy mieli szczęścia albo coś, to żadne cuda nie pomogą. Jednak spróbujemy, spróbujemy. Na pewno mamy bardzo długą wędkę. Dzisiaj mamy wędkę cztery dwadzieścia z plecionką, duże haki, bo ostatnio trochę ryb zeszło, a z tego co zauważyłem, to łowi tu bardzo dużo karpiarzy, więc do wody idą duże przynęty, co już sprawdziło się ostatnio, gdzie karpie brały tylko na duże kulasy, a do tego też idą duże haki na pewno, tak, bo karpiarze nie używają małych haków, więc trzeba też użyć większego. Ta ryba jest do tego przyzwyczajona i to jest bardzo istotne. I dystans, dystans. Zaczynamy tak jak ostatnio siedemdziesiąt metrów, tylko że dzisiaj będę miał spory zapas. Jestem ciekawy w ogóle, jak mi się będzie rzucało, bo wziąłem sobie bardzo mocną wędkę cztery dwadzieścia i do tego wszystkiego pójdzie pelet, z tym, że do peletu standardowo, tak jak ja lubię robić, dodam mielonych kulek, bo tak jak wspominałem, są tu karpiarze, więc idzie dużo papu, idzie dużo kulek, idzie dużo wszystkiego, więc trzeba się tutaj wyróżnić. Na wodzie jest o wiele mniej ruchu niż ostatnio, ale tak samo jak ostatnio ryby widać pojawiają się na środku gdzieś tego łowiska, co jest gdzieś tak mniej więcej na stu metrach. Jest fajnie, bo jest ciepło, jest spoko. Na razie mamy rozłożone siedzisko, razem dzisiaj z podnóżkiem, bo ostatnio się trochę ślizgałem. <laughs> I tyle. Także najlepsze przed nami, szykujemy się i wędkujemy. Więc zobaczcie, jakie proste przygotowanie. Proste, ale konkretne. Pelet, kulasy, kruszarka i zalewajka standardowa. Szykujemy. Pelecik, standardowa mieszanka. Nie mogę tego, o tak zrobimy. Tutaj do pudełka. Także więcej nie będzie potrzebne. Zalewam go delikatnie wodą. Nie wziąłem koszyka. Dlatego bardzo ważna rzecz, czyli kulki. Karpiki lubią. Kiedyś kupiłem paczkę, od roku ją mam i sobie cały czas dodaję. O, kruszarka to jest bardzo dobre. Do tego o, to jest przygotowanie na dużą rybę i to jest właśnie bardzo ciekawe, czy w ogóle dzisiaj się to sprawdzi. To zobaczymy, bo ostatnio było fajnie, było fajne ryby, ale to były ryby bez większego przygotowania. I jesteśmy ciekawi, czy takie przygotowanie w ogóle ma jakikolwiek sens, czy po prostu wszystko tak naprawdę jest kwestią szczęścia. Bo tak jak mówię, My możemy sobie cudować, wymyślać jakieś sposoby, a tu i tak może nie być oddźwięku. Dlatego jestem bardzo ciekawy, jak się wypali, to będzie bardzo fajnie. Także tak wygląda pellet. Teraz zalewaję. Nie wiem czemu, ale karpie lubią tą zalewajkę, ochotka i konopia. O. Cyk. Zobaczcie. Syfu. Bardzo fajnie. O. I to sobie musi dojść teraz. I to wszystko ląduje na półce bocznej. Także odmierzamy sobie na początek. Będzie siedemdziesiąt metrów. Dwa. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. Zostawimy. Dobra. Wędka, o której mówiłem, to jest wędka by Dome cztery dwadzieścia. Wziąłem cztery dwadzieścia zamiast trzy sześćdziesiąt, mimo tego, że wolałbym trzy sześćdziesiąt, tylko dlatego, że chcę mieć tak naprawdę wędkę, która pozwoli mi w zapasie rzucić na te sto metrów, a te wędki rzucają, słuchajcie, nawet i sto pięćdziesiąt metrów. Także czy wiatr, czy nie wiatr, cokolwiek by było, to ja bez żadnego problemu dzisiaj dorzucę tam, gdzie chcę i zobaczymy, czy to będzie kluczowe. Ostatnio dystans zaporowy to był dla mnie siedemdziesiąt pięć metrów. A dzisiaj mamy strzałówkę, mamy plecionkę, oczywiście F G Knot, podajnik large z lotką. Tego może nie widać, ale tak to wygląda. I problem jest taki, że nade mną jest drzewo. No, ale sobie jakoś poradzimy. O. No to jest pierwszy rzut w wodzie. Relaks teraz. Tak reasumując Wam powiem, co zmieniłem i jakie wnioski wyciągnąłem ostatnio. Przede wszystkim to wyszło to, że tutaj łowi dużo y, y, karpiarzy tak zwanych. Więc od razu co? Mielone kulki proteinowe do miksu. Zwiększyłem hak i to naprawdę potężny hak teraz tam jest. Yy, mocniejsza wędka, która rzuca dalej siedemdziesiąt siedem metrów, znaczy co ja gadam, siedemdziesiąt metrów przed chwilą to nie był jakiś specjalnie duży problem. Ładnie poleciało, jest sporo w zapasie. Nie problem z plecionką na nietonie, mamy banan teraz. Yy, i, i łowimy. Na początek poszła żółta przynęta, tak jak ostatnio się spisywała. I zobaczymy, czy będzie jakiś rezultat, czy nie. To jest bardzo ciekawe. O, i to jeszcze wam chciałem pokazać ciekawostkę. Właściwie nie ciekawostkę, tylko po prostu rozwiązanie waszych może być może problemów.
Tu chciałem wam pokazać zestaw. Zobaczcie, jest rurka antysplątaniowa wybita w łącznik Prestona, na który nasunięty jest podajnik Matrixa. Tu naprawdę nie ma filozofii. Matrixy pasują do Prestonów i vice versa chyba też, nie jestem pewny. W każdym razie tak to wygląda. I do tego mamy foremkę dużą Prestona i też Matrix tu wejdzie. Widzicie? Czy do góry foremki też wszystkie podajniki wchodzą, także tu naprawdę nie ma co być takim, żeby się, się używać różnych rodzajów foremek do różnych podajników, bo to nie ma sensu. Potem bierzemy ze sobą nad wodę za dużo rzeczy i jest to po prostu bez sensu. Tak mamy bardzo uniwersalne podajniki, które łowią ze wszystkim i, i działają ze wszystkim. Także ja się jeszcze tego muszę nauczyć, tej foremki, bo mam zrobioną bardzo klejącą tą mieszankę, bo ona musi jeszcze dojść. O, ale tak to fajnie opływowo wygląda. Do dystansu musi być tak. Musi być konkretnie zlepione, bo to musi dolecieć. O. Tak to wygląda. I rzucamy sobie. Teraz zobaczycie rzut, może nie z takiej fajnej perspektywy. Na ruska najlepiej. Zobaczycie sobie rzut. Za wysoko poszło, ale i tak do klipa. O. No to słuchajcie, mamy czwarty rzut. Po piętnaście minut czekam. I jeszcze będzie rzut piąty na linii siedemdziesięciu metrów. Jeżeli do tego czasu nie będzie brań, a ostatnio było tak, że po godzinie dopiero brania się zaczęły, to przechodzimy dziesięć metrów dalej. Będziemy tej ryby szukać. To nie jest tak, że ja będę czekał teraz i nie wiadomo na co czekał, bo tej ryby trzeba ewidentnie szukać. Miejmy nadzieję, że uda się ją znaleźć. Widzicie, warunki nam się psują, zaczyna wiać. I teraz tylko się cieszę, że mam taką mocną wędkę. Bo normalnie jakbym miał trzy sześćdziesiąt, to już byłby duży, duży problem dorzucić nawet na te siedemdziesiąt metrów. A tą pałą można rzucać. Co prawda z wyglądu mi się Bajdoma nie podoba, bo ta wędka jest po prostu bardziej tak jakby karpiówka ze szczytówką. Z tym, że to ma łowić ryby i to ma rzucać. A jeżeli chodzi o tą kwestię, to ta wędka po prostu się spisuje. To drugi rzut na linii osiemdziesiąt metrów odpalił. Jak widać, kijek, <laughs> jak to się brzydko mówi, nawet nie pierdnie. Nie jest to wielka ryba, ale jest. Znowu żółta przynęta. Także teraz zostaniemy na tej linii, póki będziemy łowić. Jeżeli przestaniemy łowić, przesuniemy się najzupełniej jeszcze dalej. O.
To jest fajnie. Teraz moim zadaniem jest złowić rybę dużą, bo chcę jeszcze w tym roku złowić jakiegoś, no co najmniej karpia dziesięć kilo. Czy mi się uda, czy nie, to zobaczymy. Też muszę uważać, bo to jest plecionka, a bardzo nie lubię łowić karpi na plecionce. Regulujmy hamulec. Jak trochę oddaję. Kijek też jest długi, więc będzie ciężko tutaj podebrać tą rybę. No i najważniejsza część tego zestawu to jest w tym momencie F G Knot. Ale F G Knot jeszcze nigdy mnie nie zawiódł, więc powinno być dobrze. O, wjeżdża już, słuchajcie, strzałówka. I pojawiła się rybka. O, już mamy strzałówkę na kołowrotku. I już mamy rybkę. Ujoba! No chodź do tatki. I jest rybka. Mata przygotowana, ale nie na takie rybki jeszcze. Wsteczny bieg włączymy. Ale jest piękny, pełnołuski. Pełnołuskie to są piękne rybki. O, za dolną wargę zapięty. Super rybka. Na razie mamy jedną i niespiętą. Taka prezentacja będzie. O, piękny karpik, uwielbiam pełnołuskie. One są po prostu piękne. O, i wypuszczamy. Odpaliła linia od razu w drugim rzucie. Teraz idzie ryba większa. Bo ten już mi dał tu popalić, słuchajcie, nie mogłem go przez chwilę opanować. Ale mimo to do klipsa nie doszedł. Na dystansie to jest ten plus, słuchajcie, że jak łowicie na takim no już sporym dystansie, to zawsze tej żyłki zrobi się w trakcie rzutu spory taki banan. I wtedy ten banan się wybiera i on działa jak bufor przed klipsem. Jeżeli opanujecie tego karpia, zanim on dojedzie do klipsa, to jesteście w domu. Poza tym mamy patyczki, możemy odmierzyć. Ale na dystansie jest sporo czasu na to, bo ta ryba Jest jednak daleko od nas i jest tutaj duży bufor. Dużo gorzej klips wygląda na bliskiej linii. Jeżeli gdzieś blisko bym łowił z plecionką, to bym nie ogarnął tego karpia. To to na pewno. Ale jak wiadomo, ja wolę używać żyłek. Teraz idzie ładniejsza rybka. Kurczę, żebym ją wyjął. To już będzie fajnie. Widzicie, tutaj już kijek troszeczkę się wygina do połowy. Także widzę, że ryba masywniejsza. Przydzwonił fajnie. I przydzwonił po sześciu minutach. Także na pewno tam są. I jestem happy, bo wszystko, co sobie wymyśliłem, się sprawdza. Także wnioski wyjęte być może plusują. I bardzo to jest fajne. Tak jak mówiłem w tym odcinku ostatnim, jak nagraliśmy, że ja tu muszę wrócić, podbić tę wodę. I to jest dla mnie najprzyjemniejsze w wędkarstwie. Żeby każdą wodę, że tak powiem, w jakimś tam stopniu rozpracować. Bo to nie jest możliwe, żeby być wszechwiedzącym, ale ewidentnie jest fajnie. Teraz pytanie, czy go zepnę, czy nie. I tak już jest dobrze, bo się nie spiął w początkowej fazie. Teraz byle dojść do strzałówki. Hol będzie długi, bo to jest jednak spory dystans. I zobaczymy. O, fajna rybka idzie. Próbuję go przy dole prowadzić, żeby był spokojny. I mam też nadzieję, że on się zmęczy i tu przy nogach nie zrobi mi awantury. Dlatego będziemy spokojnie. To jest ryba, każda jest na wagę złota w tym momencie. Zwłaszcza ryba, która może być dziesięciokilowa. O, już widzę strzałówka. Nie, jeszcze nie ma. Bo tutaj chciałem mówić, że to nie sprzęt łowi ryby. I jest to bardzo istotne i trzeba w to wierzyć. Ale jest taki problem, że w metodzie, bo tu są takie przeciążenia i że słaby punkt naszego zestawu bardzo szybko puści. Czy to będzie kołowrotek, czy słaba wędka, czy słaba żyłka, czy zły hak. W każdym z tych momentów w trakcie holu ryby może pójść coś nie tak. I dlatego to jest bardzo ważne, żeby ten sprzęt do metody, nie chodzi o to, żeby był drogi, tylko żeby był mocny. Tak samo z podpórkami to wygląda. To są najistotniejsze rzeczy w metodzie. Dlatego wspominam o tej wędce. Nie jest to wędka piękna, nie jest to jakaś super wędka, ale jest to wędka, która pozwala nam na wiele.
Dzięki temu, że ją mam, tu łowię ryby, bo bym nie dorzucił tam już dzisiaj żadną inną wędką. A to jest dopiero początek zabawy, bo chcę skończyć się co najmniej na stu do stu dwudziestu metrach, bo jeszcze nigdy nie łowiłem na takich dystansach z rzędu sto dwadzieścia do stu trzydziestu metrów. Wydaje mi się to po prostu nierealne. Ale przy pomocy tego kijka myślę, że to jest jak najbardziej realne. O, i sobie holujemy. Bylem tej rybki nie spiął. I teraz odbezpieczymy znowu ten hamulec. Niech on oddaje jej. Tylko za dużo jej niech nie oddaje, bo załapie luz. Będziemy mieli problem. Jeszcze jest daleko. Nie mam zamiaru jej za mocno ciągnąć, bo jest to chyba jak na razie największa ryba z tej wody moja. I już idzie bardzo ciężko, żeby on nie znalazł sobie jakiegoś doku do zaparkowania, bo już jest bardzo blisko. On tutaj próbuje wjechać pod krzaczek. No chodź, mały, chodź tutaj. Jeszcze go zobaczcie dołem chcę prowadzić jak najdłużej, żeby on się chłopak tutaj zmęczył. Jest ładna ryba. O! <laughs> Idziemy na matę. Idziemy na matę, słuchajcie. I zaraz to w końcu się uchwyt przyda. O, ale poślaczek. Przytyty na tych kulasach. Piękna ryba. I jeszcze pełno łuski. Niczego więcej mi nie potrzeba do szczęścia. Warto ważyć takiego. A jeszcze nie ma rekordu. dziewięć trzysta. No już ładny przynajmniej. Dobra. I prezentacja. Zobaczcie. No, marzenie się spełniło. Film dzisiaj wypalił. I jest piękna ryba. Bardzo się cieszę. Przepiękny. Ja tak ładny, że będzie na miniaturkę. O. Hopsasa. Jest lebonek. O. Widać ładnie? Super.
No oprócz tego poznajcie Piotra, z którym jesteśmy na rybach dzisiaj.
Siemanko, siemanko, witam.
I co, Piotr, siedzimy o kiju od dłuższego czasu.
No niestety, tak się, tak się też zdarza. Wydaje mi się, że jak te słońce zacznie dobrze bić, no to może jeszcze coś, coś dołowimy. W sumie ty jesteś zadowolony, bo już ładnego konika wyciągłeś. Także u mnie niestety tylko jeden, dwa karpiki, karaś, no i spinka. Karpiki taki przedział, kilogram, cztery może.
No.
Nic, nic więcej już stosowane jest wszystko, nawet miksy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Pokaż, co tu masz.
To jest pelecik naszego kolegi Przemka, Solbites, Method Mix Dark, Crest Sonobajca. No i tu jest miks pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, trochę peleciku dopalonego ochotką. No i to wszystko. Różne już też podajniki, przynęty, trochę sonu, trochę ringera. I tyle, i czekamy. Myślę, że może jeszcze, jeszcze coś się uhaczy, ale
No. A powiedz, jak daleko ty łowisz, bo ty łowisz tak samo jak ja ostatnio.
ja zaczynałem od czterdziestego piątego metra małym podajniczkiem i oddalałem się co dwa cztery metry. No i pierwsza ryba padła w pięćdziesiąty metr, później karaś też z pięćdziesiątego metra, no i przeszedłem już później na dystans, teraz jesteśmy na siedemdziesiątym drugim. No i czekamy, czekamy, może, może jeszcze coś, coś uderzy. Zobaczymy.
Hmm? Ale pokaż tą półkę, bo to jest ta z E V A, z Prestona. Ona jest całkiem spora.
Tak, tak, dużo się tutaj mieści.
Jest duża. I ona na rozstaw pasuje do Kuzo, nie?
I do Kuzo, wiesz co, ona ma ten plus, że można to rozkręcić, przybliżyć, oddalić, także pasuje do chyba większości koszy, na każdą nogę, bo mamy te wkładki. No na Kuzo, na Kuzo na pewno też, bo wiem, że...
No, bo żadna inna do Kuzo nie pasuje taka skrzynia. I podoba mi się, że nie jest taka aż głęboka.
Mhm. No powiem Ci, że ja przeszedłem z półki bocznej, zwykłej z parawanem. To było trzeba się do tego przyzwyczaić, tak jak mówisz, bo jest jednak ten, do metody, do metody półka jest bardzo fajna, ale do klasyka przy, przy ciepłych dniach Jakbym zamknął, to robaki się gotują.
No, bo jest ciemno, nie?
Także no, no bardzo ściąga, mocno się nagrzewa, ale do metody jest, jest naprawdę całkiem, całkiem spoko.
No, super. Jedziemy łowić.
Tak, i myślę, że coś złowimy chyba jeszcze, nie?
No, ja myślę, że nagramy holujesz coś w końcu.
No.
Bo wcześniej się zająłem sobą bardziej.
Mogłoby, mogłoby coś uderzyć, nie?
Ale jeszcze tu trzeba jeszcze jednego co najmniej złowić. O.
Oby.
O, o, o. Znowu kończymy w pięknych warunkach atmosferycznych, bo wyszło słoneczko, zrobiło się przyjemnie i znowu nie do końca zadowolony. Wprawdzie sto procent skuteczności mieliśmy, bo na dwa brania dwie ryby wyjęte, z tym jedna bardzo fajna, nic się nie spięło. Wydaje mi się, że wszystko jest dobrze już teraz ze sprzętem i, i z miksem, bo było selektywnie. Tyle, że nie było znowu ryb. Nie wiem, czy to miejsce moje, czy coś w tym rodzaju, bo tam, gdzie siedziałem ja ostatnio, tam, gdzie jest teraz Piotr, idzie druga ryba pod rząd teraz, a u mnie stoi. Mimo tego, że już też próbowałem znowu na siedemdziesiąt metrów, próbowałem bliżej, o Piotr ciągniesz.
Tak, no do widzenia.
Na do widzenia, o, a u mnie nie ma na do widzenia. Także zwalę to na miejsce. Słuchajcie, będzie następny odcinek stąd. Ja jeszcze tu wrócę i usiądę gdzieś indziej. Może tutaj, gdzie więcej tego słoneczka jest. O. Także zobaczymy sobie hol do końca już z muzyczką, na do widzenia. Prezentację rybki, żeby coś było chociaż do pokazania. Ja jestem zadowolony, bo bardzo ładny karp wpadł. A co za tym idzie, jest rekord jeszcze do pobicia tu i woda jeszcze nierozpracowana. Będziemy jeszcze walczyć. Także trzymajcie się, na razie. Piotr, żegnasz?
Pa, pa.
Jo.